I witam was po raz kolejny. Cześć, tu Taoczin i wchodzimy na najwyższe piętro wieży Isha. By rozpalić ogień. Ale fajnie kamienny jest. Om nom nom. <laughs> Żygam tęczą. No to będzie ciekawie. To już jest bosik nieodparany. Heh, zamroziłem go.
Lepiej uciekaj!
Baran, jaka nazwa skina. Znowu go zamroziłem. Ale urwał. Przewrócić to go? Nie, jest odporny.
Z pewnością stać cię na więcej.
Oj, je. U. Teraz szczerze wykorzystałbym słabą miksturę z Lerium, bo chcę sobie z nim poradzić bardzo szybko. Bo widzę, że nie jest za dobrze.
Zrobione.
O kurwa. O, dobrze go zestunował. Nie! Au! Trzeba mu wyssać życie teraz.
Zrobione. Nie ugnę się!
To źle wygląda, jak zmierza w moim kierunku.
Jak śmiesz!
Au. Zostałem sam, ale go pokonałem. Ale ze mnie kozak, pokonałem ogra. Orga, ogra, or, ogr. Fajne itki.
Ognisko jest tutaj. Przegapiliśmy sygnał. Szybko, zapalmy ogień, zanim będzie za późno.
Dobra, ale ja chcę zebrać jeszcze beczki.
Zrobione.
Tu stoją aż dwie. O, jakiś naszyjnik. Elficki korzeń. Coś jeszcze da się otworzyć? Mnie ciekawi, jak ten tu wszedł, jak był większy od drzwi, no ale... A, mniejsza. Rozpalmy ten ogień.
Zrobione.
Zobaczmy, co się stanie.
Zarządzić odwrót.
What, what, what?
Co z królem? Nie powinniśmy...
Rób, co każę.
Ej, no słuchajcie, to niedobrze. Ciota.
Wycofać się! Ruszać się! Wszyscy!
Kurwa. To nie wygląda na dobrze. Ci się tu wyżynają. Uuu. O. <laughs> Żyga tęczą. Uuu. Złamał go w pół. I po królu. Ostro. Dojechał go. Uuu. Ała. I co się teraz stanie? Przegrałem? Już? Tak szybko?
Uuu, ostro.
A, nareszcie otworzyłeś oczy. Matka się ucieszy.
Podejrzane. E, tak, gdzie jestem?
Ponownie w głuszy, rzecz jasna. Jestem Morrigan, jeśli zapomniałeś, i właśnie opatrzyłam twoje rany. Nawiasem mówiąc, nie ma za co. Jak tam twoja pamięć? Pamiętasz, jak matka was uratowała?
E, co się stało z armią z króla?
Człowiek, który miał odpowiedzieć na sygnał, zbiegł. Zwyciężyły mroczne pomioty.
Uuu.
Ci, których porzucił, zostali wybici. Twój przyjaciel kiepsko to znosi.
Mój przyjaciel, to znaczy Alistair.
Tak, ten tępy, podejrzliwy typek, który był wcześniej z tobą.
Alistair.
Jest na zewnątrz, przy ognisku. Matka chciała się z tobą zobaczyć, kiedy się obudzisz.
Dlaczego twoja matka chce mnie widzieć?
Nie wiem. Rzadko mówi mi o swoich planach.
Czy byłem poważnie ranny?
Tak, ale sądzę, że wyzdrowiejesz. Mroczne pomioty nie zrobiły ci nic, czego matka nie potrafi wyleczyć.
Co jest z Alistairem, nic mu nie jest?
Jest w podobnym stanie co ty. Chyba niegrzecznie byłoby stwierdzić, że zachowuje się jak dziecko.
Eee, bardzo niegrzecznie, tam byli jego przyjaciele.
I sądzisz, że pochwaliliby jego zachowanie?
No może nie.
Jeśli tak, to wcale nie przypominają szarych strażników, o których mowa w legendach.
Jeśli pozwolisz, mam kilka pytań.
Nie mam nic przeciwko, nie krępuj się.
Chyba wystarczy... Oła. Czy tu jest bezpiecznie? Gdzie są pomioty?
Na razie jesteśmy bezpieczni. Zaklęcia matki trzymają mroczne pomioty na dystans. Nie wiadomo, co się zdarzy, kiedy odejdziecie. Horda ruszyła dalej, więc może zdołacie jej uniknąć.
Dlaczego twoja matka nas uratowała?
Sama się zastanawiam, ale nie chce mi nic powiedzieć. Może tylko do was zdołała dotrzeć.
Może.
Na jej miejscu uratowałabym waszego króla. Za króla można dostać o wiele większy okup.
Dużo większy.
Rozsądne podejście. Niestety matka rzadko jest rozsądna.
Chyba wystarczy. Nie. Jak właśnie udało się jej nas ocalić?
Zamieniła się w ogromnego ptaka i porwała was ze szczytu wieży. Jednego w każdy szpon. Jeśli nie wierzysz w tę historię, to radzę ci zapytać matki. Może nawet ci odpowie.
Czy przeżył ktoś poza nami?
Tylko niedobitki, które już dawno uciekły. Nie chcesz wiedzieć, co dzieje się teraz w tej dolinie.
Dlaczego? Co tam się dzieje?
Na pewno mam ci to opisać?
Dawaj.
Dobrze. Przyjrzałam się polu bitwy. To makabryczny widok. Wszędzie pełno trupów, które oblazły mroczne pomioty. Chyba się nimi pożywiały. Szukały też ocalałych i zaciągały ich pod ziemię. Nie mam pojęcia, po co.
Dlaczego ten Logan opuścił króla?
Nie mam pojęcia, kim jest ten Logan. Lepiej zapytaj o to matkę.
Bo wystarczająco ci wypytałem.
Masz rację. Czas, żebyś porozmawiał z matką i udał się w dalszą drogę.
Fajnie, ubierzesz mnie? Brałaś. Och, jak mi metalowo. O, oczywiście za nie skrzynia. O. Jest i Alistair.
Widzisz? Oto i twój towarzysz, szary strażnik. Za bardzo się martwisz, młodzieńcze.
Ty żyjesz!
No.
Byłem pewien, że jesteś martwy.
Oh really? Mm, ale żyje dzięki, dzięki matce Morrigan.
To wydaje się nierealne. Gdyby nie matka Morrigan, leżelibyśmy martwi na szczycie tej wieży.
Nie mów o mnie tak, jakby mnie tu nie było, chłopcze.
Nie mów o mnie, jakby, jakby tu nie było. Lemeta.
Nie chciałem. Ale jak mamy cię nazywać? Nie powiedziałaś nam, jak ci na imię.
Imiona są ładne, ale bezużyteczne.
O i tak.
Hasendzi nazywają mnie Flemeth.
Flem.
Powinno wystarczyć.
Ta Flemeth? Flemeth z legend? Daveth miał rację. Jesteś wiedźmą z głuszy, prawda?
A jakie to ma znaczenie? Znam odrobinę magii, wy także z niej korzystaliście, prawda?
Oj no, co za różnica kim jest. Musimy coś zrobić, a więc dlaczego właściwie nas ocaliłeś?
Cóż, nie możemy pozwolić, by wszyscy szarzy strażnicy zginęli jednocześnie, prawda?
No.
Ktoś musi zająć się mrocznymi pomiotami. Obowiązkiem szarej straży zawsze było jednoczyć wszystkich przeciwko pladze. A może coś się zmieniło, kiedy akurat nie patrzyłam?
No. To się zmieniło, kiedy szary straż nie istnieje. Niech ktoś inny się tym zajmie. Za sprawą Logana tym ziemią daleko do zjednoczenia.
To nie ma żadnego sensu. Dlaczego zrobił coś takiego?
I to jest dobre pytanie. W ludzkich sercach skrywają się cienie mroczniejsze od jakiejkolwiek skażonej istoty.
No niestety.
Być może sądzi, że plaga jest armią, którą uda mu się oszukać. Być może nie zdaje sobie sprawy, że prawdziwym zagrożeniem jest zło, które za nią stoi.
Zu.
Arcydemon.
No. Czy pomożesz nam walczyć z plagą?
Ja? Ja jestem tylko starą kobietą, która mieszka w głuszy. Nic nie wiem na temat plagi i mrocznych pomiotów.
Cóż, niezależnie od tego, czy Logan rzeczywiście jest szalony, uważa najwyraźniej, że mroczne pomioty nie stanowią wielkiego zagrożenia. Musimy ostrzec wszystkich, że tak nie jest.
A niby kto ci uwierzy?
Chyba że przekonasz samego Logena.
On zdradził właśnie swego króla. Gdyby Arl Eamon wiedział o tym, co Logen zrobił w Ostagarze, pierwszy zażądałby jego egzekucji.
O, może moglibyśmy się do niego udać?
Tak przypuszczam. Arla Eamona nie było w Ostagarze. Wciąż ma swoich ludzi. I był wujem Cailana. Znam go. To dobry człowiek, szanowany przez zjazd możnych. Oczywiście, moglibyśmy udać się do Redcliffe i poprosić go o pomoc.
No. A jeśli nie zechce nam pomóc?
Macie do dyspozycji dużo więcej niż tylko starych przyjaciół.
Oczywiście, traktaty. Szara Straż może domagać się pomocy ze strony krasnoludów, elfów, magów i w wielu innych miejscach. Zobowiązali się pomagać nam w czasie plagi.
Może jestem już stara, ale krasnoludy, elfy, magowie, ten Arl Eamon i wszyscy inni? Wydaje mi się, że to cała armia.
Co nieźle.
Co innego możemy zrobić? Udać się do Redcliffe oraz w pozostałe miejsca, no i zgromadzić armię.
Hejże, powoli, nie spieszmy się tak.
Powoli, krok za krokiem, ale chyba warto wiedzieć, dokąd zaprowadzą cię te kroki, prawda?
Obowiązkiem Szarej Straży zawsze było przeciwstawianie się pladze. A teraz tak się składa, że to my jesteśmy szarymi strażnikami.
A więc jesteście gotowi? Gotowi, by zostać szarymi strażnikami?
No, dzięki.
Nie, nie. To ja wam dziękuję. To wy jesteście szarymi strażnikami, nie ja.
To serio?
Dobrze więc, zanim odejdziecie, mam wam jeszcze jedną rzecz do zaoferowania.
Chcesz łyka? Krwi pomiotu? Pół litra?
Zupa już kipi, droga matko. Będziemy mieli na obiedzie dwóch gości, czy nie?
Szarzy strażnicy wkrótce ruszają, dziewczyno, a ty razem z nimi.
What, what, what?
Co za szkoda. Że co?
Słyszałaś mnie. Kiedy ostatnio sprawdzałam, nie byłaś głucha.
<laughs>
Czy ja nie mam nic do powiedzenia?
Przecież od lat rwałaś się do opuszczenia głuszy. A jeśli chodzi o was, potraktujcie to jako zapłatę za uratowanie życia.
Dobra, zabierzemy ją ze sobą.
Nie chcemy zaglądać w zęby darowanemu koniowi, lecz czy nie przysporzy nam to problemów? Poza głuszą będzie magiem odstępcą.
Jeśli nie lubisz pomocy zbuntowanych magów, młodzieńcze, może powinnam cię była zostawić na tej wieży?
Zrozumiałem aluzję.
No tak.
Matko, nie tak to sobie wyobrażałam. Przecież nie jestem gotowa.
Musisz się przygotować. Ci dwaj sami muszą zjednoczyć Ferelden przeciwko pomiotom. Oni cię potrzebują, Morrigan. Bez ciebie z pewnością poniosą klęskę i wszystkich nas pochłonie plaga.
Wow.
Nawet mnie.
O
Ja rozumiem.
A wy, strażnicy, rozumiecie?
No.
Daję wam to, co dla mnie najcenniejsze. Robię to dlatego, że musi wam się udać.
Ach, rozumiem.
Tylko wezmę swoje rzeczy, jeśli pozwolicie.
Nie. <laughs>
Jestem do waszej dyspozycji, szarzy strażnicy. Za pierwszy cel proponuję obrać wioskę na północ od Głuszy. To niedaleko. I znajdziecie tam to, czego potrzebujecie.
Czemu by nie? Okej.
Jeśli jednak wolisz, mogę być milczącym przewodnikiem. Wybór należy do ciebie.
Okay. Nie, wolę, żebyś mówiła, co masz na myśli.
Ha, ha, jeszcze tego pożałujesz.
<laughs>
Droga, kochana matko, jak to miło z twojej strony, że mnie wygnałaś. Będę ciepło wspominać tę chwilę.
Cóż, zawsze mówiłam, że jeśli się chce coś zrobić, to trzeba to zrobić samemu.
Ja tylko... Czy naprawdę chcesz ją zabrać dlatego, że tak mówi jej matka?
Przyznałem się, każda pomoc. Och, daj spokój, Alistair.
Jeśli martwisz się, że przyzwę demony i zamienię cię w plugawca, to zapewniam, że przynajmniej poczekam, aż nie będziesz patrzył.
Haha.
Od razu mi lepiej.
Ruszajmy w dalszą drogę. Nie będziemy już pytać.
Żegnaj, matko. Nie zapomnij o gotującym się gulaszu, nie chciałabym wracać do spalonej chaty.
Ha! Już prędzej zobaczysz, jak plaga zalewa całą okolicę razem z moją chatą.
Oj.
Ja chciałam tylko...
Tak, wiem. Baw się dobrze, skarbie.
So let's go. A my mamy levele do rozdania. Trochę magii dla mnie. Nawet dużo. Uuu, kolejny poziom perswazji, przymusu, czy chuj wie jak to nazwać jeszcze, brzydko powiedziałem, bo chuj wie. Oj. I teraz od tego momentu chyba już się przyda lodowa broń, czy lepiej trzęsienie ziemi? A może lepiej to? Magiczna tarcza. W tym trybie rzucający zaklęcie tworzy ochronną powłokę, która pomaga odbijać ataki, dając premię do obrony. Kolejna obronna aura. Zaraz zobaczymy tylko. Chciałbym zobaczyć, co ty potrafisz. O, masz lodową broń. No to ja wezmę rzeczywiście tą obronną aurę. Czemu by nie? Przynajmniej na razie.
I zarzucimy. Ty tutaj dawaj siłę. Jeden w kondycji. A taktyka. Obrona i tarcza. I chciałbym twoją taktykę zobaczyć. Atakujący? Aha, to jest nie. Obrońca. Nie. Nie używa tego. Obrona tarczą. W tym trybie postać przyjmuje postawę obronną. Chcę, żebyś tego używał. Postać dowolny. Włącz tryb. Obrona tarczy. Nie to. Okej.
Skoro musisz.
To jaką masz taktykę własną? Na razie może zostać. Nie. To musi być włączone automatycznie przeze mnie.
Zaraz to złapię.
Okej. Możemy ruszać w dalszą drogę. O, i w tym momencie kończymy grę. Kończymy jakby wstęp do tej gry. Zaczynamy grę normalną. Tu to szare coś oznacza plagę. O, jeszcze nas coś zaatakowało po drodze do Lothering, czyli pierwszej miejscowości, do której mała miejsco-, miejscowość. Tam nic praktycznie nie ma, tylko na początku się tam udajemy. U.
I dopilnujcie, żeby żołnierze zostali wyposażeni. Musimy szybko odbudować to, co straciliśmy pod Ostagarem. Są tacy, którzy chcieliby wykorzystać naszą chwilową słabość. Musimy odeprzeć ten najazd mrocznych pomiotów, ale musimy też postępować rozważnie i bez wahania.
Wasza lordowska mość, mogę coś wtrącić? Ogłosiłeś się regentem królowej Anory i twierdzisz, że musimy się zjednoczyć pod twoim sztandarem. Ale co z utraconą pod Ostagarem armią? Twój odwrót był niezwykle fortunny.
Wszystko, co robię, robię po to, by chronić niepodległość Fereldenu. Nie uchylam się przed swymi obowiązkami wobec korony. Wy też przed nimi nie uciekniecie.
Panowie nie złożą hołdu na twoje żądanie.
Zrozumcie jedno. Nie pozwolę, by cokolwiek zagroziło krajowi ani z zewnątrz, ani od wewnątrz.
Teagan, proszę!
Wasza wysokość, twój ojciec ryzykuje wojnę domową. Gdyby Emon tu był.
Teagan, mój ojciec służy krajowi.
A czy uczynił to, co było w interesie twego męża, wasza wysokość?
Uuu. Co nas tu zatrzymało? Dalej, bo muszę odcinek kończyć. Uuu, Mabari. To ten piesek. Fu, pomioty.
Musimy uderzyć natychmiast!
Się ładnie ustawili.
Oczywiście.
Ej, ruszże się. Ale mnie urwał. Kurde. Ale mnie zdupcyli, szczerze mówiąc. O, pieska też ujebali. Ciężko było, szczerze mówiąc. Ciekawe, czy piesek zdechł na zawsze. Nie, to dobrze. Hmm.
Chyba cię szukał. Wybrał cię. Mabari takie są. Nazywają to przypisaniem.
Czy to oznacza, że ta wyliniała bestia będzie za nami wszędzie chodzić? Po prostu wspaniale.
No bywa.
On wcale nie jest wyliniały.
No to mamy pieska. O, i wpisujemy imię. Ciao. Ciao. <laughs> Zbierzemy jeszcze ten elficki korzeń. Chyba tam się rusza dalej. Mhm.
Zrobione.
Chrup, chrup. Jesteśmy w Lothern. O kurde.
Panowie, pobudka. Kolejni podróżni, którymi trzeba się zająć. Domyślam się, że ten facet to ich przywódca.
Eee, nie wyglądają jak pozostali. Może powinniśmy ich przepuścić.
Nonsens. Witajcie, podróżnicy.
Rozbójnicy, polujący na uciekających przed mrocznymi pomiotami, jak przypuszczam.
To było naprawdę głupie. Dajmy im lekcję.
To tak się wita nieznajomych? Dziesięć srebrników i pozwolimy ci iść dalej.
Szczerze, chciałem tu zakończyć odcinek. Bo ile można. Do zobaczenia w następnym, gdzie zaczniemy od rozmowy z tym jeszcze.